Siemanko, witam wszystkich na kanale Przygody Starskiego. Dzisiaj jestem na polu. Mam takie pole trochę zarośnięte już trawą. Po ściętym zbożu szybko urosła. Pogoda sprzyjała. Tak jak dzisiaj pogoda sprzyja, słońce przebija się za chmur. Fajnie jest, może trochę wieje. No i co, no sprzęt nastrojony. Na samo wejście w pole mam od razu pierwszy sygnał. Kilkukrotnie już byłem na tym polu i wychodziły mi dosyć fajne monety, bo były i boratynki, były i grosze międzywojenne, ale były też monety starsze. Coś kryje się w tej bryłce, bo jest fajny sygnał. I tu już wyskoczyło. Ja pierdziu. <laughs> Pierwszy sygnał, pierwszy fant. Zobaczcie, widać co to jest? Wow. No masakra. Pierwszy fant, od razu wejście, jest strzał taki. Co prawda jest chyba miedziany, ale mógł być wcześniej platerowany metalem szlachetniejszym, tylko po prostu się starł. Oczyszczę go w domu i zobaczymy, co z tego będzie. Fajny fant na wejście w pole. Tam dopiero co zacząłem na tym polu szukać. I tutaj dopiero po dwudziestu metrach był kolejny sygnał. No nie jest to jakiś mega fant, a mianowicie jest to część podkowy. Takiej sfatygowanej, mocno sfatygowanej, łamany kawałek podkowy. Tutaj przy tym polu dosłownie w rowie rośnie nieduże drzewo orzechowe. No wiem, gdzie przyjdę na orzechy, jak dojrzeją, będą spadały. Fajnie, nikt mi nie będzie ich zbierał, nie będzie konkurencji.
A tymczasem natrafiłem na kolejny sygnał, stały sygnał. Wykopiemy na żywo, co to może być. Dobra, wylazło z dołka i siedzi w tej bryłce. O, a sygnał był fajny. <laughs> I to jest pęczek drutu. Srutu, tutu, pęczek drutu. O. Taki fanciur. Tam koło tego drzewa był ostatni sygnał. I teraz długo, długo nic. I teraz mam tutaj sygnał. Już wykopany. W którejś z tych bryłek jest ten, ten fant. O! Tutaj jak fajnie się odznacza. Widzę rant. O, no monetka będzie albo guzik. Jest monetka. Ha. Monetka. <laughs> Cieszę się z każdej monetki. Wiadomo, lepiej się cieszyć z takich rzadszych, starszych. No ta jest dziesięciogroszowa. Dziesięciogroszowa nasza taka polska P R L. osiemdziesiąty pierwszy rocznik. Orzełek bez korony, osiemdziesiąty pierwszy rocznik, dziesięć groszy. Pozdrawiam serdecznie. Krążek to krążek. Doszedłem już na skraj tego pola. Idę w sumie trzeci pasek. Takie czterdzieści dwa I D na wyświetlaczu. To jest grosz współczesny. Ewentualnie, ewentualnie złoty fant jakiś. Raczej nie będę liczył na to, że to jest coś złotego. Gdzieś wypadło to już.
O, takie złote. To w sumie to mogłoby być ze złota, jak dla mnie. Zwykła kulka ołowiana. Populares. Właśnie minąłem drzewo orzechowe i doszedłem tutaj trzydzieści osiem. I po prostu z bryły odsłaniając wyskoczyło mi takie cudo. Zaraz biorę to, podniosę. Pokazać wam, rozpakować czy schować? <laughs> Pokażę. Chociaż to chyba znowu nic nadzwyczajnego, bo widzę, jest orzeł. Orzeł bez korony. Hmm. Rocznik. O, nie będę skrobał, jest za zasłonięte patyną. Mamy dwadzieścia złotych tuż sprzed denominacji. Czyli te takie najbrzydsze według mnie monety, które wychodziły. Ta szata graficzna. Dziesiątki, dwudziestki. To jest ta większy, ten większy rozmiar, bo były też mniejsze takie średnice. Ale krążek to krążek. Fajna taka czerwona z łatkami patyny zielonej. Lecimy dalej. Szukaj pana, szukaj pana. Zaraz mnie dopadł taki pies. Uciekł facetowi i przyleciał tutaj do mnie. Poszperać ze mną. Wyżył pies gończy. Pies myśliwcy, myśliwski. Przyleciał zobaczyć, co ja tu kopię, czego ja tu szukam. Skoczył na mnie, wziął mnie całego, upaskudził. Nic nie szkodzi, że mnie upaskudził. W sumie jestem na wykopkach i tak, i tak. Także to nie garnitur na wesele. Nie ma strachu. Dobrze nie ugryzł, o. Tym się bardziej bym martwił. No i co mi to uciekło? Ja tutaj w tej bryłce siedzi. Oby nie jakiś drut znowu, czy inny będzie. No i co tu będzie? Płytko w korzeniach traw.
Ten ślimak. Hm. Gdzie to jest? Tutaj coś siedzi. O, patrzcie, w korzeniach traw siedzi taki krążek. Widocznie korzeń go przytrzymuje. No dokładnie. Chodź tu, bo zaraz się zgubisz, ty. Korzenie trawy przeszyły. Przeszyły go na wylot. Dlaczego? <laughs> Ma dziurki. Jest to guzik kalesoniak z czteroma dziurkami. No i korzeń trawy, z racji tego, że guzik leżał płytko na powierzchni ziemi, korzeń trawy przeszył przez jeden, przez jeden z otworków guzika i sobie tak wrósł. Heh. Ach, te gaciaki, no. Ale jest fancior, fajnie. Zobaczcie, jaki karabin. Mini karabin, bo taka spluwka. Fajnie sobie tutaj rolnik opatentował. Nie wiem, co to miało być. Tutaj jest jakiegoś, jakiś wężyk gumowy. Tutaj rurka plastikowa. Z tej strony zaślepiony jest. I tutaj kawałek rurki miedzianej. Wszystko te połączenia są zalane jakimś klejem, który stwardniał. Taki patencik. Ale do czego to miało być? <laughs> Z jakiejś maszyny rolniczej zapewne. Ciekawe to. Płytko w dołeczku zalegał przedmiot, który daje mi tutaj piękny sygnał. Ale co to będzie? Mam nadzieję, że się nie zawiodę. Że przedmiot będzie równie piękny jak i sygnał. <laughs> Dobra, druga na dziś kulka ołowiana. Te kulki ołowiane dedykuję osobom, które w cudzysłowie bardzo uwielbiają te kulki ołowiane. Jest taka jedna osoba, która na pewno wie, o kim mówię. <laughs> Pozdro. Tutaj jest gdzieś sygnał. To jest gdzieś na powierzchni ten sygnał. To w ogóle bez kopania? O, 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 o. Jest coś malutkiego w zielonej patynce. A, super. Oto jak się przykleiła ziemia. Piękna. Piękna zielona patynka. A i co to będzie?
Grosik czy boratynka? Ma za grube na, gro-, na boratynkę. Dobra, wezmę szczoteczkę i to oczyszczę, zaraz zobaczymy. Bo też się niecierpliwie, jestem ciekaw, co to jest. No i spod warstwy błota odsłania się piękna szmaragdowa patynka. Piękna zieleń. Szmaragd, malachit. Jaki to kolor jest, to każdy widzi. No jest to jeden grosik z okresu między, z międzywojennego. Piękny. Jeszcze go później oczyszczę i pokażę wam z innej kamery. Super, cieszę się, bo uwielbiam te monetki. Taka sobie blaszka wykopana z dziesięciu centymetrów pod ziemią. O, i tak sobie wygląda. Widać coś? Widać. Głowa kobiety i napis Japan. Co to jest? Od czego to jest? Nie mam zielonego pojęcia. Jeśli ktoś wie, od czego to jest, to prosiłbym o identyfikację, bo ja nie mam zielonego pojęcia. Głowa kobiety i napis Japan. W pierwszej kolejności to myślałem, że to jest jakaś zawleczka. No chyba, że to jest zawleczka, ale od czego? No fajnie, takie nietypowe. Piękne niebo. Jest trochę takich chmur deszczowych, ale dzisiaj nie będzie padało. Gorąco się zrobiło strasznie. No i teraz mam tutaj fant. O, fajnie, już dawno nie miałem. Plomba ołowiana. Jest plombka ołowiana, fajnie. Znowu wychodzą napisy w cyrylicy. Pokażę wam później na zbliżeniu, jak oczyszczę.
Pogoda się trochę zepsuła. Co nieco się zachmurzyło. Takimi ciemnymi chmurami. Kurde, mam nadzieję, że nie będzie padało, bo jestem dopiero w połowie pola. Szkoda byłoby mi wracać do domu teraz. Jeszcze mam czasu trochę. A tymczasem właśnie z takiego dołeczka bardzo silny sygnał był. I tutaj jest jakiś krążek. Widać rant? Chyba było widać rant. Bardzo silny sygnał. Mam nadzieję, że to jest w ogóle moneta. Tak, to jest moneta. Ale jaka ta moneta jest? Co to jest za moneta? To chyba będzie kopiejka. Kopiejka carska. Tak, widzę już. Nominał. Nominał dwóch kopiejek. O, tak się prezentuje. Ale i tak jeszcze ją oczyszczę do lepszej prezentacji, bo teraz to na polu w błocie jest. A i wykrakałem, wiecie co? Zaczyna właśnie kropić deszcz. Chmura taka naszła, akurat deszczowa, potężna chmura. Nic, jak nie będzie mocno padało, to i tak będę chodził. Szukam następnego sygnału. No i niestety zaczęło lać mocno. Ja lecę do samochodu się schować. Jak nie przestanie, to jadę do domu. A jak przestanie padać, to wyjdę. Jeszcze raz i będę kontynuował. To na razie.